Hej wszystkim, witajcie w moim nowym tutorialu. Jak widzicie, dzisiaj coś o takim, no może nawet nietypowym kształcie. Chciałam Wam pokazać taką technikę, taki trik na optyczne wyciągnięcie, wydłużenie, wyciągnięcie oka do nadania im takiego bardziej wzmocnionego migdałowego kształtu, czyli coś dla osób z okrągłymi oczami, bądź dla osób, które po prostu chciałyby, żeby ich oczy jeszcze były bardziej rozciągnięte wszerz <laughs> na twarzy. To jest też dobry trik dla oczu blisko osadzonych, które przez to właśnie przemieszczają jakby optycznie linię wodną, troszkę wyciągają na zewnątrz, więc te oczy się bardziej rozstawiają. Użyłam kolorów takich fioletowych, brzoskwiniowych, odrobinę złota. Wybrałam właśnie takie kolory, które będą się wybijać, na którym dobrze to będzie widać. I przy okazji próbowałam nowej paletki, nowych cieni i ogólnie bardzo modne są teraz te kolory, więc dlatego ich takich użyłam. Mam nadzieję, że spodoba Wam się tutorial, zachęcam do obejrzenia. Ok, mam już na twarzy podkład. Używam podkładu Kett. Całą listę kosmetyków napiszę Wam na dole. Korektor pod oczy Creamy Concealer Bobbi Brown, bazę pod cienie firmy Lime Crime i puder Ben Nye w kolorze banana i podkreśliłam też brwi. I teraz zacznę od takiego mojego cienia bazowego. Użyję takiego pięknego, lawendowego, jasnego odcieniu fioletu. I to jest cień matowy i pokryję nim całą powiekę. Ten taki cień jest piękny dla jasnych cer z zielonymi oczami i z jasnymi włosami. Wychodzę tym cieniem powyżej załamania delikatnie, żeby całość tak przydymić tym kolorem. Żeby tak ocieplić troszkę ten makijaż, w załamaniu nałożę taki brzoskwiniowy cień. Bardzo ładny, również pastelowy. I on jest też matowy. I nałożę go właśnie w załamaniu. I rozetrę do góry, tak żeby ten kolor był widoczny. I teraz nałożę jeden z moich ulubionych cieni. To jest taki fioletowy, który opalizuje delikatnie na różowo. Nie wiem, czy tutaj zobaczycie może fajnie na ręce. Widzicie, on jest bardzo subtelny i opalizuje na taka poświata fioletowa jest. I jego nałożę, on sam sobie powieka prześwituje przez niego. Trzeba było go bardzo dużo nałożyć, żeby uzyskać ten taki kolor. Dlatego nałożyłam sobie ten cień bazowy. I teraz palcem nałożę sobie ten cień i on daje taką piękną poświatę, taki bardzo fajny efekt.
Pewnie w kamerze tego nie widać dobrze, ale ja to widzę. I tutaj mam taki bardzo jasny, już <laughs> dość połamany, pewnie wygląda biały w kamerze, ale on jest taki jaśniutki, lawendowy, mocno napigmentowany, dlatego odrobinkę go nałożę pod łukiem brwiowym. I teraz przechodzę do kreski. Ostatnio moim ulubieńcem jest żelowy eyeliner Maca. To jest czarny, zwykły eyeliner. To nie jest Black Track, tylko to jest Wholesome. Nie wiem, chyba z jakąś inną kolekcją po prostu wyszedł. I ostatnio zdradziłam też mój ścięty skośny pędzelek na rzecz tego pędzelka Sigmy E11, którym non stop robię kreski. Już myślałam, że to takim już nie będę, nie będzie mi się tak dobrze robił jak takim skośnym, no ale ten wygrał pod wieloma względami. I rysuję czarną kreskę. Pozwolicie, sobie wezmę lusterko, żebym miała po prostu bliżej, bo to jest, wiecie, precyzja, z daleka do lusterka, tak średnio mi to wychodzi, dlatego sobie blisko zrobię. Ok, kreskę już namalowałam. W sumie nie wiem, czy ustawienia są takie same, bo miałam problemy z kablem i musiałam <clears throat> poczekać jakieś 2 godziny i teraz właśnie w tym chodziłam 2 godziny i teraz wracam z powrotem do tutorialu. <clears throat> Przepraszam. I teraz pomaluję linię wodną białą kredką. W sumie ja dzisiaj nagrywam przy świetle dziennym, żebyście lepiej widziały te kolory, bo jednak światło sztuczne no już nie oddaje tego <clears throat> tak, jak to naprawdę wygląda. I musiałam dużo edytować, żeby to naprawdę tak fajnie. Ten fiolet naprawdę wygląda na fiolet. I zaznaczę linię wodną. Tylko jak zaznaczyłam linię wodną <clears throat> i to zrobię ten trik, który właśnie tak pięknie, pięknie powiększa, wydłuża oko. Ja użyję do tego celu białego eyelinera, którego szukałam wieki po prostu. Ten jest firmy Lime Crime i jest w kolorze Lunar Sea. I to jest cudowny, mocno napigmentowany, po prostu jakby kreda w płynie, bielutki eyeliner, świetny do robienia jakichś akcentów, kropeczek, właśnie takiego malowania precyzyjnych linii. Bo jak chciałam właśnie zazwyczaj robić taką kreskę, to używałam do tego celu białej kredki która już nie jest tak precyzyjna, bądź białej kredki zrobiona taka pasta z Duraline, ale to też nie do końca tak wychodzi, jak powinno. Wiem, że Inglot ma biały żelowy eyeliner, to również może dobrze służyć, ale to jest w płynie, zasycha i po prostu się nie rusza. Można to trzeć, można płakać w tym i jest niezniszczalne. Mam jeszcze trzy inne kolory. Fiolet, taki błękit, jasny i pomarańczowy. I są w szklanych opakowaniach, także to bardzo fajnie też wygląda. <clears throat> Przepraszam, coś mi siadło w gardle. I robię kreskę, też sobie wezmę lusterko. Zobaczcie tutaj mniejsze, żeby mi było wygodniej. I wydłużam tak jakby linię wodną, bym chciała przedłużyć pod moją kreską czarną, więc w tym miejscu. Coś takiego. I to jakby powiększa, tworzy z linią wodną na oku, z tą prawdziwą, tworzy taką jedną całość i potem odpowiednie cieniowanie na dole i uzyskam efekt naprawdę takiego wielkiego migdałowego oka. Więc teraz zajmę się dolną powieką. Jeszcze raz sięgnę po białą kredkę i pomaluję nią wewnętrzną część dolnej powieki. Tak jakbym chciała przedłużyć i wyprostować linię wodną w stronę kącika. Czyli troszeczkę najeżdżam na powiekę. Widzicie, jak się prostuje dolna powieka? I to bardzo fajnie jakby wyrównuje kształt oka. Jest ta równowaga, że tą część wyrównujemy, a tą wyciągamy do góry i wtedy oko ma kształt pięknego właśnie migdała. I teraz co? Z powrotem biorę mój żelowy czarny eyeliner. Dosłownie ociupinkę go zamaczam. Znaczy zamaczam pędzel w nim. Pamiętajcie w międzyczasie przykrywać swój eyeliner, żeby nie wysychał za szybko. Nie zostawiajcie go tak otwartego na długo. I znowu się posłużę lustereczkiem, mam nadzieję, że coś będziecie widzieć. I robię kreskę na dolnej powiece, zaczynając pod tą białą linią, kreską, którą przed chwilą narysowałam kredką. Widzicie, tutaj zaczynam i prowadzę liner dalej. W ten sposób. Dalej nie ciągnę tej kreski, tylko chodzi mi o to, żeby tutaj było jak najostrzej, jak najciemniej. I teraz wezmę cień z Inglota w takim ciepłym, fioletowym odcieniu, który mocno połyskuje na fioletowo. Niestety nie znam numerku, bo byłam mądra i <laughs> za szybko nakleiłam sobie magnes, bo ona mi w paletce siedzi, znaczy on, ten cień. I pomaluję tym cieniem wzdłuż tej czarnej linii, którą przed chwilą namalowałam.
I podchodzę tym cieniem w miejsce, gdzie narysowałam moją białą kreskę. I też tak wykańczam, żeby tutaj były trzy równe kreski. Teraz tym samym cieniem wezmę sobie taki mniejszy, skośny pędzelek i poprowadzę go wzdłuż tej czarnej kreski. To był bardziej nasz taki wyznacznik, taki szkic. I teraz musimy to rozetrzeć, żeby to nie wyglądało zbyt, zbyt oczywiście, że tutaj jest po prostu odcięta czarną kreską powieka. I teraz musiałam włączyć moje światło pomocnicze, bo już na zewnątrz zbyt ciemno się robi. Dzisiaj coś tempo mi idzie to nagrywanie. <laughs> Przynajmniej się to przeciąga w czasie. I nałożę sobie w wewnętrznych kącikach złoty pyłek, również firmy Lime Crime w kolorze Nymph. Jest taki jaśniutki, pięknie połyskujący na złoto pyłek i ja go nałożę w wewnętrznych kącikach, żeby razem z tą białą kredką utworzył taki trójkącik w samym wewnętrznym kąciku. Podkręcę rzęsy zalotką. Wytuszuję czarnym tuszem, ostatnio mój ulubieniec Ace of Face. I teraz, żeby ten efekt podniesienia, takiego wyciągnięcia jeszcze bardziej podkreślić, użyję przykleję kępki numer 318 firmy Ardell. To są kępki, połówki. I przykleję w zewnętrznym kąciku. Fajnie macie w Polsce, macie tak gorąco i w ogóle u nas jest co najmniej 15 stopni mniej niż u was i praktycznie non stop pada. Tutaj w Anglii. Także cieszcie się tym, co macie, bo ja tutaj lata w ogóle nie odczułam w tym roku. Tak wyglądają przyklejone kępki, teraz druga. Połówki mam doklejone i pomyślałam, że jeszcze dodam, czegoś mi brakuje jeszcze na dolnej powiece, więc żeby to się tak trzymało kupy, to ten sam cień brzoskwiniowy, który nałożyłam w załamaniu, nałożę odciąpinkę, rozetrę na dolnej powiece, zaraz przy tym fiolecie. Czyli bardzo subtelne, ale jeszcze bardziej pomoże mi tutaj powiększyć to roztarcie, bo im bardziej roztarte cienie, tym większe wydadzą się wasze oczy. Jeżeli robicie jakieś smoki, dolna powieka jest prostą kreską, która się odcina, która widać, że po prostu jest <laughs> zwykłą kreską, to zmniejszycie sobie bardzo oczy przez to. A jak im bardziej to rozetrzecie, to z daleka oczy będą wyglądały na takie duże, jak daleko sięga roztarcie.
Wybaczcie te skoki światła, ale dzisiaj coś sobie ze mnie żarty robi chyba. Ale mam nadzieję, że coś widzicie. Teraz oczy, jak oczy mam skończone, użyję bronzera, żeby podkreślić po prostu kości policzkowe. Użyłam pędzelka Sephory numer 40. Bardzo go ostatnio lubię do bronzera. Ok, oczy mam skończone, twarz wykonturowaną i przechodzę do ust. Usta pomyślałam, że podkreślę jakimś jasnym, soczystym odcieniem różu i zawsze, jeśli myślę o takim kolorze, zawsze sięgam po ten błyszczyk, Color Celebrity firmy Eveline i on jest w kolorze 571. To jest przepiękny kolor i bardzo mi się podoba to, jak wygląda na ustach i to, jak pachnie. Jak guma Donald. <laughs> Bardzo mi się ten podoba zapach, przypomina mi dzieciństwo. I tak wygląda gotowy makijaż, tak się prezentuje. Jak widzicie, naprawdę ten efekt wydłużenia jest bardzo widoczny. Zapraszam do mojego bloga, gdzie zobaczycie więcej zdjęć w zbliżeniu tego makijażu. Zapraszam do przeglądania innych postów, jakichś tam moich w wolnym czasie napisanych. Zapraszam na moją stronę na Facebooku i zapraszam Was wszystkie do wypróbowania tego makijażu. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Do następnego. Pa, pa!
He tries to steal. Fridays he plays at a local bar. Stairway to Heaven on guitar.